Witam Was. Po raz kolejny jesteśmy, można powiedzieć, w raju, w cudownym wędkarskim miejscu na głębokiej żwirowni Eko Tech Szachta. Cegielni, przepraszam, cegielni. Wybraliśmy dzisiaj stronę przeciwną od tego, gdzie wędkowaliśmy ostatnim razem. E, rzucaliśmy dokładnie w te rejony. Z tamtego brzegu był to około pięćdziesiąty metr, natomiast tutaj mamy już dużo bardziej korzystne dno do łowienia, więc nie musimy tak daleko rzucać, wystarczy, że będziemy łowić możliwie blisko brzegu. Jesteśmy dzisiaj w trójkę, trzech Marcinów. Każdy z nas obierze troszkę inną technikę wędkowania. Ja jako taki, powiedzmy, metodowy konserwatysta staram się dzisiaj znowu łowić metodą po swojemu. Natomiast reszta ekipy będzie łowiła w troszkę inny sposób. Dno klasycznie tutaj jest bardzo, bardzo zaczepowe. Natomiast tutaj troszkę bliżej brzegu mam w miarę takie w porządku dno, bez roślinności, bez kołków w zasadzie. Tutaj pod nogami, dosłownie na nie wiem, dziesiątym metrze. Na pewno tutaj też spróbuję wędkować, bo tu jest taka możliwość po prostu. A zaraz poszukam miejsca, które będzie bardziej oddalone od brzegu. Postaram się znaleźć to miejsce zaraz przed tym gwałtownym spadem na dużą, dużą głębokość. Oczywiście, jeżeli nie będzie tam dużej ilości zaczepów. Trochę gruntowania przede mną jest.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj delikatnie inaczej, a mianowicie dzisiaj jest e, <laughs> film dla tych, którzy nie lubią się nudzić na rybach, e, a w zasadzie taka technika. Dziś postanowiłem sobie wypróbować, tak od początku do końca będę siedział na pellet wagglerze i zobaczymy, co, co tak naprawdę tutaj się będzie działo. Dlatego mówię, że tu się nie można nudzić, bo pellet waggler wymaga ciągłego strzelania małą ilością, e, co zaraz zresztą pokażę. Zacznę od tego, że przewinąłem teraz, wziąłem sobie wędkę dzisiaj trzy sześćdziesiąt. trzy sześćdziesiąt ze względu na to, że będzie się po prostu lepiej rzucało zwyczajnie. Szczytówka tutaj nie ma znaczenia przy pellet wagglerze kompletnie żadnego, więc taką jaką mam dzisiaj założoną, to jest trzy uncje. Żyłka zero dwadzieścia dwa główna i pokażę, jak skonstruować w bardzo prosty sposób zestaw na pellet wagglera. Pierwsze, co potrzebujemy, to trzech stoperków. Jak mamy żyłkę główną, przewijamy pierwszy stoperek. Zaraz za tym powinien pójść krętlik z agrafką.
I po raz kolejny stoperek, a w zasadzie tym razem dwa stoperki. I tak to właściwie wygląda w tej chwili. Najpierw patrząc od góry wędki jest jeden stoperek, później jest krętlik z agrafką i dwa stoperki. Dwa stoperki są tylko i wyłącznie dlatego, że przy zarzucaniu pellet wagglerem e, może się zdarzyć tak, że jakby tutaj był tylko jeden stoperek, on by się mógł po prostu przesuwać co rzut. Dlatego bezpieczniej po prostu dać, dać dwa i mamy święty spokój. Teraz na, tą, na ten krętlik z agrafką przymocujemy sobie pellet waggler. Tak to wygląda. I całość zakończamy zwykłym oczkiem. I to jest absolutnie cała budowa zestawu. Tu już później przyjdzie tylko przypon. Teraz bierzemy jeden przypon. On ma jakieś trzydzieści do dwudziestu pięciu centymetrów. Przewijamy standardowo przez oczko. Jak człowiek był młodszy, to to było łatwiejsze. I teraz mamy gotowy, całkowicie gotowy zestaw. Tutaj pójdzie pelet, którym będziemy strzelali. Tutaj jest łączenie. I zaczniemy sobie tak, że zostawi, przesuniemy sobie to wszystko. O, taki kawałek będziemy mieć. To jest mniej więcej może, a ja wiem, pół metra. I to nam w zupełności wystarczy. Przypon nie ma żadnego znaczenia, długość przyponu, bo to i tak jest tutaj przywiązane, więc siłą rzeczy jak bardzo odsuniemy sobie spławik do góry, taki będziemy mieć po prostu ten zwis tutaj. I tu idzie jeszcze pelet. To jest absolutnie wszystko, cała budowa zestawu. Do wędki trzy sześćdziesiąt. Do wędki trzy sześćdziesiąt zamocowałem kołowrotek pięć tysięcy, ale to też nie ma jakiegoś tam większego znaczenia. Ważne, żeby nie był jakiś tam za malutki.
No i w zasadzie tyle. Cała budowa nie jest kompletnie skomplikowana. A zobaczycie, że to bardzo przyjemne, znaczy zobaczymy dziś tak naprawdę, czy to tak będzie, ale ogólnie rzecz biorąc to jest bardzo przyjemny sposób wędkowania. No i niemiłosiernie czasochłonny, co będziecie mieć okazję pewnie zobaczyć. W momencie, kiedy się buduje zestaw i przygotowuje wszystko, to można sobie od czasu do czasu strzelić kilkoma ziarenkami peletu w miejsce, gdzie będziemy wędkować. Dziś mam tylko i wyłącznie pelet. To jest Aller Aqua osiem milimetrów i on pójdzie zarówno na haczyk, jak i tym peletem będę strzelał. Strzelał będę dosyć często, bo myślę, że co piętnaście dwadzieścia sekund po dwie, po, po dwie kulki, po dwa pelety się będzie wysyłało w łowisko i zobaczymy, co będzie. Najpierw zacznę od takiego, powiedzmy, półmetrowego zwisu, a później co będzie, to będziemy widzieć, czy będzie go trzeba skrócić, czy będzie go trzeba wydłużyć. To jakby woda nam pokaże, jeżeli cokolwiek w ogóle złowimy. Dziś też z Marcinem umówiliśmy się w ten sposób, że mm, z Marcinami w zasadzie, dwoma, umówiliśmy się w ten sposób, że e, jakaś rywalizacja fajnie, żeby była, więc dzisiaj kto złowi większą rybę, ten wygrywa. Taki challenge.
Ja tak jak poprzednim razem tutaj staram się łowić cokolwiek po prostu, także dzisiaj identyczna mieszanka jak ostatnim razem. Zanęta i pelet, tylko pelet dzisiaj wziąłem ciemny, wziąłem Aller Aqua, mam go tutaj jakieś pół litra. To wszystko zmieszam ze sobą po przetarciu zanęty. Nie będę kombinował z proporcjami, po prostu wszystko razem mieszam w jedną całość i wierzę w to, że to będzie skutkowało. Tutaj natomiast na krótką linię yy, pójdzie kukurydza, zabrałem ze sobą dużą puszkę Bodyuel i będę sobie tutaj podsypywał z ręki co jakiś czas. Może się zdarzyć, że jakaś ryba się tutaj zakręci. Trochę ten pelet jest jeszcze wilgotny, więc na razie tego nie będę wszystkiego mieszał razem. Wrzucimy tutaj tak i damy temu trochę postać, a w międzyczasie już zajmiemy się tą krótką linią i zobaczymy, czy coś tutaj pływa. Bierzemy kukurydzę w dłoń i nęcimy.
Nauczony doświadczeniem z ostatniego wyjazdu od razu zakładam dużą przynętę. Tylko haczyk za mało mam. Ale może nie będzie pop-upem. Zobaczymy. Na razie sama zanęta, bo pelet jeszcze dochodzi. I pod brzeg.
Dobra, no i teraz cała zabawa będzie polegała na tym, żeby wziąć, zarzucić sobie przed siebie, zatopić sobie żyłkę, żeby nam nigdzie ten spławik nie uciekał. Jak już widzimy spławik na wodzie, to dajemy po kilka ziarek i celujemy sobie w spławik. To oczywiście nie musi być i nie będzie nigdy prosto w spławik, ale chodzi o to, żeby w taki sposób budować tam łowisko. Znaczy, żeby ta ryba się przyzwyczaiła, że tam co chwilę coś po prostu spada. Czyli co jakieś dziesięć piętnaście sekund, tak pi razy drzwi co chwilkę po prostu e, strzelać kilkoma, kilkoma ziarnkami i obserwować spławik. Bardzo przyjemne łapanie, chociaż, chociaż trzeba cały czas pamiętać o tym, żeby, żeby po prostu strzelać. A spławik fajnie widać, bo te spławiki są tak zrobione, że są naprawdę grube. Nie można się gdzieś tam pomylić, bo to jest naprawdę fajna, czerwona, taka gruba kulka na wodzie. No i czekamy. Mam nadzieję, że to dzisiaj da jakąś większą rybkę. Tak po cichu liczę na amura. Mm, ostatnio miałem tutaj, ale nie wyciągnąłem. Mam nadzieję, mam nadzieję, że dzisiaj będzie nieco inaczej. Jeszcze z takich ważnych rzeczy to do, do pellet wagglera i do częstego, ogólnie do częstego strzelania, czy łowimy na bombkę, czy jakkolwiek inaczej, to dobrze mieć takie małe proce. Proce są duże i proce są małe. I te małe proce to jest, to jest lekkie, wygodne i bardzo powtarzalne. Cały czas jak będziemy strzelać, to będziemy mniej więcej zawsze strzelać w okolice jednego punktu. Natomiast duże proce, one się już przydają bardziej na jakieś, jakbyśmy chcieli zrobić kulę, czy, e, czy większą ilość peletu podać, czy na przykład większego peletu. To, to jest jedna rzecz. A druga jeszcze nie wspomniałem, bo wędka trzysta sześćdziesiąt też dlatego, że przy pellet wagglerze, jak zarzucimy i zatopimy żyłkę, to ten spławik jednak mimo wszystko on nigdy nie stoi w jednym miejscu. Zawsze jest jakieś, jakieś przesunięcie, zawsze ten spławik jakoś tam z dryfem wody gdzieś po prostu spływa. I bardzo często jest tak, jak się ma krótkie wędki, można po prostu nie dociąć ryby ze względu na to, że nie wybierze się całego luzu, jak się będzie zacinać. Dlatego też jeszcze może będziemy mieć okazję zobaczyć, jak, jak będzie branie na, na pellet waggler, to dobrze jest po pierwsze mieć tą wędkę właśnie taką minimum trzy sześćdziesiąt, to jest pierwsza rzecz. I druga, jak już zacinamy, to dobrze jest chyba, wydaje mi się, też pomóc sobie kołowrotkiem, żeby ten luz w miarę szybko zwinąć, żeby ta ryba po prostu była w czasie zacięta. A Marcin nas zaprosił na ryby i nas tutaj bije. Niedobry.
Witam serdecznie. No ja postawiłem dzisiaj na metodę. Podajnik trzydziestogramowy, tradycyjnie pelet dwa milimetry i w tej chwili też pelet ośmiomilimetrowy na haczyku. Mam też przygotowane tutaj kilka waftersów i to myślę, że to będzie całe dzisiejsze moje wędkowanie. Staram się tutaj systematycznie te leszcze odławiać.
Słuchajcie, to chyba nie ma sensu. To miejsce się nie nadaje do łowienia na metodę. I na szczęście mam w torbie sinking bomby i chyba spróbuję tą techniką połowić bardziej aktywnie w tym miejscu, w którym mam te zaczepy, ale no tam trochę zostało zanęcone już na wstępie i może jakieś ryby tam się kręcą. No bo tutaj się nie da. Tu się po prostu nie da. Masakra.
Najpierw dajemy jeden stoperek, tak samo jak przy pellet wagglerze, więc nie będę tego omawiał. Następnie agrafkę i dwa kolejne stoperki. Chociaż tu chyba by jeden wystarczył tak naprawdę, bo tu nie ma takiej siły przy rzucie. Dobra. Przerabiamy dzisiaj przeróżne techniki i na razie żadna nie jest tak skuteczna jak metoda. Marcin, który siedzi tam stanowisko dalej, cały czas odławia ryby na metodę, głównie to są leszcze, ale też miał jednego karpia. My natomiast próbujemy łowić z powierzchni. Marcin łowi pellet wagglerem, złowił jednego amura całkiem fajnego. Natomiast ja starałem się z początku metodą, później sinking bombem też łowić z opadu większe ryby, ponieważ tutaj na tym stanowisku mam bardzo trudno, żeby łowić metodą. Jest po prostu zbyt dużo zaczepów.
I to jest no, praktycznie niemożliwe. Natomiast zauważyliśmy, że no, nęcimy, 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 natomiast jakby nie ma tego żadnego efektu. I spróbowałem teraz na, na bombkę łowić, po prostu klasycznym przyponem do klasycznego federa, e, tam długości pięćdziesiąt centymetrów i zakładam jedną kukurydzę. Miałem już jedno branie, e, na razie nie wskazuje to na jakiś nie wiadomo jak dobry, na, na, żeby to była nie wiadomo jak dobra technika, ale może coś się jeszcze ciekawego wydarzy, żeby chociaż cokolwiek jeszcze fajnego złowić. Aby nie tworzyć kolejnego zbędnego pola nęcenia, koncentruję ciężarek, mój zestaw w miejscu, w którym normalnie łowiliśmy pellet wagglerem czy, czy sinking bombem. Tak, żeby jeżeli ten pelet spada na dno, no to tam oczywiście się wszystko gromadzi i być może duże ryby tam właśnie na tym dnie siedzą. Bez sensu jest teraz się rozrzucać po różnych miejscach. Tutaj jest w miarę czysto, więc no tutaj jakby staram się próbować. Na razie bez efektu. Tak, tutaj mamy bardzo uniwersalny zestaw. Tu akurat jest do bombki zrobiony przelot. Natomiast równie dobrze mogę ten stoperek zjechać z nim na dół i założyć na przykład spławik do pellet wagglera. I też to funkcjonuje tak jak powinno. A równie dobrze mogę założyć bombkę, sinking bomba i też <laughs> mogę łowić. Także jeżeli mam jeden zestaw, to tak naprawdę mogę trzy techniki łowienia przełowić i zobaczyć, która jest skuteczniejsza. Na razie próbujemy bombką. Tutaj jest przypon z żyłki zero czternaście, haczyk Kamasan, czternastka i jedna kukurydza na haczyku. No na razie nie daje to zbytnio efektu. Szkoda, że nie mamy robaczków, ale założę teraz taką mniejszą i zobaczymy, może, może jakaś płotka. No nam dzisiaj wędkowanie niestety nie wychodzi, no tak też bywa. Jak często wspominamy, my nie mamy za bardzo czasu na to, żeby nagrywać kilka filmów na, tygodniowo. Jeden spontaniczny wyjazd w tygodniu, publikujemy dla Was film, staramy się pokazać coś ciekawego, jakąś ciekawą technikę. No czasami tak jest, że po prostu nie wychodzi i dzisiaj tak po prostu się stało. Pellet waggler nie zadziałał tak jak powinien, to jeszcze nie jest ten czas. I generalnie to miejsce mnie osobiście bardzo zaskoczyło i jakoś nie mogę się pogodzić z tym, że nie mogę tu łowić metodą. Chociaż teraz ją jeszcze rzuciłem, ale jak już ją urwę, to już na pewno nie będę na nią łowił.
Jest ryba. Pewnie leszcz. Ale w końcu wytargany. No, takie ryby byśmy łowili cały dzień. Gdybyśmy chcieli tak naprawdę. No one tam są. A widzicie, ryb jest sporo tam na dnie. Tylko to są leszcze. Ale i tak są dużo większe niż ostatnio. O! No tak bywa. Się na chama ciągnie, to tak jest. Aj, aj, aj. <laughs> Ale widzicie, są leszcze na dnie cały czas. Jest tam naprawdę sporo ryb. Nie trzeba długo czekać na branie. Tylko trzeba znaleźć ten metr kwadratowy miejsca, w które można rzucić. I to jest największy problem. Bardzo to demotywuje człowieka. Dobra, jeszcze myślę dwa rzuty i kończymy.
No to chyba czas na podsumowanie. Marcin nam dzisiaj złoił tyłki. Nie dość, że złapał najwięcej ryb, to złapał też karpia, czyli tak <laughs> naprawdę Marcin wygrał. To też dzisiaj pokazało, że metoda w dniu dzisiejszym naprawdę zdała egzamin. Z drugiej strony Marcin Kurzypa też prze, przerzucił się na metodę po, po sinking bombie i też zaczął odławiać, więc ewidentnie to pokazuje, że dziś <laughs> z pellet wagglerem nie pykło po prostu. I tak bym to spuentował. Nie był dzisiaj dzień na to, chociaż powiem szczerze, że bardzo mocno liczyłem, że coś się uda, coś się uda wyskrobać. Niestety tak się nie stało. Miło spędzony czas i no i w zasadzie tyle. Co, co tutaj więcej dodawać? Marcin, chcesz coś dodać?
Chyba chcę podziękować za, za fajną rywalizację i, no i cóż, no.
No, No, także chyba tyle. Mam nadzieję, że w kolejnym filmie już, e, znaczy teraz już jak tutaj przyjedziemy, to rzeczywiście jak już będzie zdecydowanie, zdecydowanie cieplej, jak ta, jak ta ryba rzeczywiście podniesie się do góry, to na pewno przyjedziemy tutaj na pellet wagglera, żeby coś, żeby coś po prostu pokazać. Dziś chyba tyle. Także bardzo serdecznie dzięki i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej.